Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa Przekraczamy granice. Projekt Nyskiego Domu Kultury z plecakiem po Europradziadzie to materiały promocyjne związane z ruchem turystycznym naszego pogranicza. Broszury, mapy czy ulotki uzupełniły bazę informacyjną na temat atrakcji turystycznych, wydarzeń kulturalnych i inicjatyw społecznych po obu stronach naszego pogranicza.
Nyski Dom Kultury prowadzi punkt informacji turystycznej w Bastionie Świętej Jadwigi. Współpracujemy bardzo intensywnie z innymi organizacjami działającymi w sferze turystycznej. Jesteśmy członkiem Polskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Współpracujemy z Stowarzyszeniem, lokalną organizacją turystyczną na Jednej Łodzi, jak też ze Stowarzyszeniem Czeskim na Jednej Lodi z Jesenika. Czyli jesteśmy taką jednostką, która rzeczywiście działa w dziedzinie turystycznej. Myślę, że przyszłość rozwoju polsko-czeskiego gospodarczego wspólnego, jak też funduszy polsko-czeskich, programu transgranicznego leży właśnie w takich działaniach polsko-czeskich, w tak zwanych klastrach turystycznych. I myślę, że takie pierwsze kroki już postawiliśmy w tym kierunku. I te wspólne publikacje wydane w języku polskim i czeskim będą właśnie bardzo pomocne w tym, aby taką współpracę nawiązać. Wydaliśmy publikacji bardzo dużo, jest to dziewięćdziesiąt tysięcy sztuk, bo tak, tak wpisuję we wskaźnikach w sprawozdaniu merytorycznym. Wydaliśmy mapę powiatu nyskiego w języku polskim i czeskim. Wydaliśmy publikacje bardzo ciekawe, związane z naszą działalnością, jak też z historią fortyfikacji, z historią powiatu nyskiego, jak też regionu Jeseników.
Zostałem zaproszony przez Nyski Dom Kultury do wzięcia udziału w, w realizowaniu projektu dwujęzycznego po polsku i po czesku pod tytułem Nysa zwana Śląskim Rzymem. I zgodziłem się na to od razu, ponieważ już za sobą miałem doświadczenie współpracy z Domem Kultury w Nysie, a mianowicie wydałem w dwa tysiące jedenastym roku książkę albumową Nysa, zabytki i historia. Historycznie spoglądając na dzieje Nysy, no, była ona w zasięgu kultury czeskiej i kultury Habsburgów, kultury aus-, austriackiej, bo w tym czasie Śląsk właśnie należał do monarchii Habsburgów. I te czeskie wątki przewijają się w Nysie. W Nysie działali au-, artyści, którzy by-, byli po-, z pochodzenia niektórzy Czechami, a niektórzy byli twórcami poważnych dzieł y, sztuki w Czechach. Moim współpartnerem współpracy Był Jakub Kobyliński, autor zdjęć do tej książki i autor zdjęć też do tej publikacji polskiej i czeskiej. Nie ukrywam, że zdjęcia są wysokiej jakości, dlatego też, które były wydane w tej książce, dlatego też po prostu powtórzyliśmy nawet te same ujęcia i te same tematy, te same zdjęcia, co po prostu pozwoliło no, stworzyć niewielkie dzieło, czterdziestoośmiostronicową broszurę, która jest streszczeniem tej książki. Czytelnik, który nie ma czasu czytać tej grubej książki liczącej prawie sto osiemdziesiąt stron, może po prostu wykorzystać tą książkę, ale zapewniam go, że nie wszystko w niej jest, no bo wiadomo, rozmiary są niewielkie, nie ma bibliografii, prawda, nie ma wszystkich rozdziałów, najważniejsze rzeczy o Nysie.
Pan Marek Sikorski jest, ma niesamowitą wiedzę na temat zabytków nie tylko Nysy, ale całej Opolszczyzny, jak myślę, że całego Śląska, o ile nie całej Polski, prawda? I przed przystąpieniem do jakichkolwiek zdjęć chodziłem z panem Markiem tylko po to, żeby on mi opisał historię danego zabytku, żebym przypadkiem nie popełnił błędu fotograficznego, w sensie, że nie sfotografował danego zabytku nie tak, jak powinien być sfotografowany. Fotografią zajmuję się już od pewnego czasu, ale nie do końca fotografią zabytków czy architektury. I, i co odkryłem poprzez to doświadczenie, to że to jest też fajna dziedzina fotografii i, i trzeba się w nią wgłębić, żeby jednak wykonywać ją dobrze.
Zostałam poproszona o przygotowanie publikacji Spacer po nyskich fortach. Jest to publikacja przedstawiona dla czytelników polskich, ale także czeskich, ponieważ bliskie sąsiedztwo Polaków i Czechów łączy się z tym, że odwiedza nas bardzo dużo Czechów. Dużo osób przychodzi do Nysy, tutaj do Bastionu, pyta się, czy to już jest twierdza. Temat twierdza jest bardzo obszernym tematem, pod tym pojęciem kryje się kilkanaście obiektów fortecznych i one zostały opisane tutaj w tej niewielkiej książeczce. Jest to właśnie taki typowy spacer po fortach. Oprócz krótkiej historii jest właśnie przedstawione, jak spacerować po fortyfikacjach, ponieważ mamy także, jak mówiłam wcześniej, wspólne sąsiedztwo. W tej publikacji przygotowałam także historię zamków z pogranicza tutaj polsko-czeskiego. One mają wspólną historię. Nie każdy nawet wie, że ta historia jest wspólna, nasza i czeska. Drugą publikacją jest taki malutki folderek Twierdza Nysa. Jest próbą przybliżenia rekonstrukcji bitwy o Twierdzę Nyską. Jest to taka malutka scena, gdzie mali żołnierze trenują maleńką szabelką, ćwiczą się na małych żołnierzy. Jest też fotografia przedstawiająca powrót z bitwy, gdzie żołnierz niesie malutkiego dobosza na plecach. Oczywiście to są wszystko inscenizacje.
I dzisiaj oglądając to bawimy się, ale musimy mieć świadomość, i w tej książce jest to wspomniane, że dawniej bitwy pociągały ogromne ilości ofiar ludzkich.
Moja publikacja pokazuje, jak wiele jest festiwali na pograniczu polsko-czeskim w euroregionie Pradziad. Widać również sporą migrację widzów. Osoby, które przyjeżdżają oglądać zespoły folklorystyczne na Folkfeście, wybierają się również z dziećmi, z całymi rodzinami do Jesenika, do Szumperka, do Ozimka, czy też do Opola. Popularność festiwalu sprawia, że zgłasza się do nas coraz więcej ośrodków kultury z innych miast, które chcą nawiązać współpracę. Narodził się pomysł, aby powstała jedna wspólna grupa folklorystyczna, która będzie reprezentować całe pogranicze, która będzie wykonywać zarówno utwory polskie, jak i czeskie.
Projekt jest współfinansowany z programu transgranicznego, programu współpracy transgranicznej P O W T Polska-Czechy dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Jest to projekt, program Funduszu Mikroprojektów, z którego my właściwie nieustannie czerpiemy środki na wszystkie nasze pomysły. I jesteśmy za to właśnie bardzo wdzięczni, że, że jest taki program finansujący, w którym można na ciekawe i dobrze opisane pomysły pozyskać środki, bo bez tych pieniędzy te publikacje byłyby niemożliwe, ponieważ jest to projekt dość kosztowny, dziewięćdziesiąt tysięcy sztuk, czy to są małe przewodniki, czy mapy, czy to są książeczki, jest, jednak to jest bardzo kosztowne wydanie i dlatego też te środki były nam absolutnie niezbędne.
Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa. Przekraczamy granice.